Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak gra się w Team Play. Jest to gra od dwóch do sześciu osób od wydawnictwa G trzy. W tej grze będziemy dzielić się na zespoły dwuosobowe i będziemy starali się wykonywać karty zadań, takie jak tutaj widzicie na stole. Karta zadań polega na tym, że musimy odrzucić pewną ilość kart po to, żeby zdobyć taką ilość punktów zwycięstwa. Ogólnie rzecz biorąc, ja i partner z mojej drużyny zbieramy te karty razem, także kto, który zespół będzie miał najwięcej punktów na koniec gry, ten zostaje zwycięzcą, czyli te dwie osoby wygrały wtedy grę. Zaczynamy od tego, że wykładamy jedne, jedno zadanie wspólne dla wszystkich graczy na środku stołu. Kto będzie pierwszy je wykona, ten po prostu je zaliczy i wtedy dołożymy nowe zadanie w miejsce tego. Jak również wykładamy tutaj trzy takie karty do dobierania i stos, jakby ktoś chciał w ciemno dobrać karty. Każdy z graczy dostaje również na początek swoje zadanie pry-, prywatne, jak również kartę z cyfrą. I będziemy starali się tak dobierać karty, tak przekazywać karty, żeby wykonywać jak najwięcej tych zadań. Moje zadanie polega na tym, że muszę zdobyć dwie i wyłożyć dwie identyczne karty. Wtedy ja i mój partner zespołu, który jest, siedzi po drugiej stronie stołu, tak, bo to jest tak, pierwszy zespół, drugi zespół, pierwszy zespół, drugi zespół, więc siedzimy naprzeciwko siebie po przekątnej ze sobą z naszego zespołu. Jeżeli ja będę miał dwie takie same karty, wykonałem to zadanie, zaliczymy jeden punkt zwycięstwa. Który zespół ósmą taką kartę zaliczy, ten wygrywa. I to w dużym skrócie wygląda tak, że w swojej turze mogę wykonać dowolną ilość um, um, moich kart zadań, mogę dobrać dwie karty, ewentualnie jeszcze mogę przekazać do dwóch kart mojemu partnerowi. Więc na początek spróbujemy zagrać w ciemno, żeby zdobyć dwójkę czerwoną. Niestety pierwsza jest nie ta, którą potrzebujemy, druga. E, mogę ewentualnie jeszcze spróbować dobrać ją z kart zadań i przekazać ją partnerowi, bo, bo jemu się może przydać jedna z tych pięć, sześć, siedem, bo konkretnie takie karty niebieskie albo czerwone trzeba zagrać. Więc zabiorę piątkę i teraz na miejsce tej piątki wchodzi kolejna karta z automatu i mogę jeszcze jako ostatnią akcję w swojej turze przekazać do dwóch kart mojemu partnerowi. Oczywiście to się oczy-, oczywiście opłaca, ponieważ nie mam po co trzymać swoich kart. Przekazuję jemu, więc on ma pięć kart. Limit na ręku to jest sześć kart na początku swojej tury, także jeszcze spokojnie będzie mógł to zrobić. Inny gracz, jakie ma zadanie? sześć, siedem, osiem, takie karty czerwone w dowolnej kombinacji, czyli to mogą być same ósemki, to mogą być dwie siódemki, dwie ósemki, to mogą być same szóstki i tak dalej, i tak dalej. Karty, jakie ma na ręku, to jest trójka i szóstka, także już w sumie jest bliżej, więc na początek dobierze sobie dwie karty, więc tak, szóstkę, ponieważ będzie już bliżej wykonania swojego zadania. Uzupełnia stos, ósemka też mu się przyda, więc też dobiera, więc, więc jest jedną kartę od wykonania tego celu.
I dokłada oczywiście kartę do stosu. I teraz jest ten, kart, ten, ten gracz, który ma, zobaczcie, pięć aż kart. Tutaj musi mieć trzy identyczne niebieskie karty i dostaniemy aż pięć punktów. Odsłania jakie ma karty. Ma tak, trójkę, piątkę, czwórkę. Hmm, mhm, tak naprawdę, no nic tutaj wielkiego nie wymyśli. Może ewentualnie dobrać piątkę, ponieważ zobaczcie, że to będzie jego druga karta tego samego rodzaju, więc już będzie miał dwie z trzech. Niestety to jest ósemka, więc może dobrać sobie na przykład trójkę. I teraz może do dwóch kart przekazać swojemu partnerowi. Może to w dowolnej kolejności oczywiście robić, on tutaj w ten sposób zrobi. Poda powiedzmy, piątki chce zostawić, żeby je zbierać, ale może na chwilę obecną przekazać na przykład czwórkę i trójkę swojemu partnerowi. On nie, nie wie, jakie partner ma zadanie, ale może mu te dwie karty przekazać. I teraz ten gracz z zespołu numer dwa odsłania sobie karty, ogląda co ma. Jego zadanie to zebranie trzech takich samych kart czerwonych, czyli pewnie będzie chciał jedynki zbierać. Nie widzi nic ciekawego, może sobie tutaj pociągnąć w ciemno i powiedzmy, że wziąć... Mm, no ósemka nie pasuje, nic mu tak naprawdę do zadania nie pasuje, więc weźmie sobie w ciemno. Kolejna ósemka. I może przekazać dwie karty swojemu partnerowi, więc przekażę ósemkę i przekażę e, dwójkę. Przekażę jemu, on teraz będzie miał sześć kart, więc nie będzie musiał odrzucać. I na tym kończy turę i znowu jest pierwszy gracz. I tak gra przebiega w dobieranie, przekazywanie kart, wykonywanie zadań do momentu, aż któryś zespół będzie miał takich osiem. I wtedy ostatnią turę jeszcze rozgrywa reszta graczy, poza tym, który wykonał ostatnie zadanie, i liczymy, kto ma więcej punktów zwycięstwa. I teraz przejdziemy do krótkiej recenzji Team Play. Jak mogliście zobaczyć na tej krótkiej zajawce rozgrywki, Team Play jest taka bardzo szybka, prosta gra karciana. Tutaj macie dosłownie trzy akcje, czyli dobranie kart, przekazanie kart, wykonanie zadań. Robicie sobie to w dowolnej kolejności, możecie dowolną ilość zadań wykonać w swojej turze i tak naprawdę staracie się przewidzieć, jakie karty zbiera wasz przeciwnik. Wtedy możecie patrzeć, że mój kolega z zespołu zbiera na przykład jedynki niebieskie, więc może akurat zbiera konkretnie te jedynki, a może niebieskie karty. Także staramy się tak dopasować, żeby na koniec swojej tury przekazać mu jakieś karty i starać się, żeby w naszym zespole tych kart było jak najwięcej, ponieważ macie tutaj limit tych sześciu kart na ręku na początku swojej tury, więc jakby nie warto przekazywać więcej swojemu koledze z zespołu niż on jest w stanie mieć na początku tury, bo tylko będziecie marnować i, odrzuca, i odrzucać, co nie jest jakby wskazane, ponieważ te zadania są naprawdę różne. One tutaj są od jakby takich najprostszych, czyli zbierz dwie takie same, do działań matematycznych typu zbierz takie karty, żeby łącznie ich suma wynosiła siedem. Możecie parzyste, nieparzyste, możecie po, e, zobaczcie, trzy pary, po dwie takie same karty. Także naprawdę tutaj jest dużo bardzo fajnych zadań i to jest moim zdaniem duży plusik, że one są różno, różnorodne, tak? Nie, nie skupiamy się tylko i wyłącznie na najwyższych kartach, na najniższych. Często tutaj są różne kombinacje i, i to, to mi się akurat podoba, że, że ten aspekt taki, że to nie jest tak banalna, tak po prostu mega prosta gra, ona jest łatwa w zasadach, ale mimo wszystko znajdziecie tutaj trochę zabawy w wykonywaniu tych różnych zadań, w szacowaniu, czy bardziej mi się opłaca trzymać kartę do wykonania swojego prywatnego zadania, czy raczej wykonać to na środku stosu. I tutaj już szacujecie sobie, co bardziej punktowo opłaci się dla waszego zespołu. Co? My byliśmy na Mazurach, wzięliśmy sobie tę gierkę tak do kieszeni, ona się mieści dosłownie do kurtki, możecie sobie ją rozłożyć, wiecie, w parku, na łódce, gdziekolwiek i, i nie, nie zabiera dużo miejsca, także będziecie w stanie sobie to zagrać i to będzie satysfakcjonująca rozgrywka. Tak, to jest kolejna taka gra właśnie z serii wydanych przez G trzy, gier kieszonkowych, które są po prostu solidne, bawią, jest tutaj trochę śmiechu, trochę strategii. Wydaje mi się, że to wszystko ma sens. Są gry, które jakby te kieszonkowe mi jakoś tam nie, nie mogły podpasować ze względu na dużą ilość losowości, dużą ilość chaosu. Tutaj jest całkiem przyjemnie, bo możecie skupić się na jakiejś swojej strategii. Troszkę losowości wiadomo, że zawsze będzie, bo akurat dobierzecie zadanie, które wam pasuje, a inni będą mieli gorsze zadania i tak dalej, i tak dalej. Ale mimo wszystko jest tu na tyle strategii, żeby w ciągu tych, nie wiem, piętnastu do dwudziestu minut, jak zajmuje rozgrywka, bawić się w taki satysfakcjonujący, fajny sposób. Ja oceniam Team Playa w ten sposób, że jest to gra, którą chętnie zagram, tak? Są, są gry takie, powiedzmy, większe, strategiczne, które oceniałem w sposób, jakby dawałem niższą ocenę, ale to też ze względu właśnie na długość, tak? To jest krótka gra, która naprawdę mnie nie męczy. Jeżeli ktoś powie, dawaj, zagramy w Team Playa, to nawet nie będę oponował, tak? Może to nie będzie gra, która będzie wracała na stół zawsze i zawsze i zawsze i że będę chciał w nią grać powiedzmy tygodniami, miesiącami, codziennie, ale jako taki przerywniczek, czemu nie? Fajna odmiana, że to jest gra w zespołach, a nie gra indywidualna. Jest tu takie odczucie grania w grę Reinera Knizii, ponieważ jest to kolejna gra z serii G trzy, gdzie macie po prostu kolory, cyfry. My to żartujemy po prostu, że, że jakby zrobić tak zdjęcie samej karty, to w życiu byśmy nie byli w stanie zgadnąć, z jakiej gry ona pochodzi. No ale tak omijając śmiechy, mówię, przyjemna gra, jeżeli nie szukacie czegoś takiego mocno strategicznego, mocno odkrywczego, to możecie spokojnie sprawdzić i myślę, że, że nie powinniście się zawieść, tak? I na chwilę obecną to będzie wszystko, także dzięki wielkie za poświęcony czas, do następnego, hej!